W tym domku tutaj mieszkać. No jeszcze kiedyś widziało, jak przyjadą nowi narciarze.
No i teraz, słuchaj. Podczas tego skrętu spróbuj. Na jednej bardziej nodze jakbyś chciał stanąć i na drugiej. I ona tam pojedzie.
Na razie na robocie, czyli teraz jestem na której nodze?
Wiesz? Czyli patrz. Staję na tej,
Jadę jeszcze do mnie kawałeczek.
ale to przy skręcie, nie?
Głowa, trzymaj, trzymaj,
I to tak, i to mniej więcej tak działa.
Cały czas podciągnij drugie kolano do przodu. O właśnie, lepiej się steruje.
Dobra, stój. Ja ci powiem, no po co to odpinasz? To bez sensu.
Ja nie odpinam.
No, nawet nie ten.
Tak nie wiem, czy tak dam radę, tak?
Bliżej siebie narty. O. Czyli patrz, jeszcze raz ci pokażę.
Nie chciałem odpinać.
Teraz, żebym zakręcił, ale poczekaj, spójrz.
Wiem, ale... No.
Nie odpuść drugiego kolana, właśnie.
Żebym teraz zakręcił w prawo, to...
Jakoś on tak pomału jedzie. Ja zaraz jadę, to jadę za szybko.
No patrz, i żebym skręcił w prawo, to staję na tej narcie. Znaczy nie, teraz na tej. O, widzisz, to mam tu. Ciężar musisz przenosić.
Jak przystaję, tam podniosę prawo?
Jak chcesz kręcić w lewo, to teraz na prawej będziesz musiał stawać. Nagle.
Na prawo.
Jak już wyprostujesz ten tor jazdy jak gdyby. Poczekaj, tak. W prawo, w prawo, na prawej nodze. Na prawej bardziej.
Zanim zacząłem skręcać,
Na prawej, na prawej i do góry podjedziesz. Na lewej teraz.
postawiłem sobie nartę na prawej nodze, trzeba zacząć skręcać.
Kurde, ale ty się rozpędzasz? <laughs> O, i całkiem dobrze.
Nie, to jest tylko problem, że takie wywrotki to tam są. Gówno. Jak to można upaść, żeby się coś powstało?
To nie są prędkości. Wiesz, jak trzeba zapierdalać?
No właśnie.
Chłop.
To dla dobrze, że nie.
To trzeba zapierdalać.
To dobrze, że nie.
To tam... To się tak nic nie stanie tobie z takiej prędkości. A jeszcze bez kijków by było lepiej.
Ja nieraz tu, właśnie, że uczą bez kijków wszystkich.
No bo kijki to jest dziadostwo.
Ja te kijki sobie biorę, bo ja chcę tam do góry iść. To tam muszę się podpychać od wyciągu do wyciągu.
O.
Ale teraz nie trzeba mi. Ale już dobrze to byś idzie.
Jakby tak.
Musisz jechać dłuższe po dłuższych spadkach. Nie tak krótko kręcić, żebyś prędkości trochę się nauczył.
To cholera z tą prędkościami.
Wtedy już hamować też już w miarę umiesz. Nie mówię, żebyś na strzałkę jechał, jak tu dzieciaki niektóre. Patrz.
No to tutaj dla mnie już jest góreczka.
Tak?
No.
No to dobrze. Skoro to dla ciebie góreczka, to dobrze. <laughs> Myślałem, że się wywalisz już.
Tak też myślałem.
Za bardzo pochylony jesteś chyba, zgarbiony za mocno. <laughs>
No już nie idziemy tu.
Słuchaj, ja ci coś powiem. Słuchaj.
Noga już mnie boli. No.
Dobra, teraz słuchaj. Ej.
No. Ja się pochylam, bo...
Dobra, nieważne. Jak chcesz jechać, teraz skręcać w lewo, to patrz.
No.
Stajesz na tej nodze. Tam jakby się odciążał. A jak na tej, to tu, widzisz? I ona zawsze...
To tak nie bardzo to...
No jak nie? Nawet teraz sobie spróbuj. Ej, jedź na wprost i spróbuj stanąć na lewej, na prawej. Tam, gdzie staniesz, to w tą będziesz kręcał. Teraz w drugą stań. Widziałeś? Ona będzie zakręcała w tą. Słuchaj. Nie, że musisz ją podnosić, tylko ciężar ciała tak byś przechylał.
A masz przechylenie.
Tam, którą obciążysz, to ci będzie skręcać.
Samo przechylenie, nie?
Nie, że przechylenie. Przeniesienie ciężaru ciała. Nie tak przechylenie. Samo to, że tu bardziej obciążysz nartę, to ci będzie w tą stronę skręcała. W drugą stronę to tak samo. I one same skręcają. A tam delikatnie jakbyś podnosił nawet, tak mniej więcej.
Dobra, chcesz to jedź, bo pan zaczyna padać.
Nie, no tu jeździmy jeszcze. Chłopie, ja jeszcze zdążę do 10.
Jak do 10?
No a jak ty jesteś tu? Dobra, nagrywamy filmika.
Nie, pierwszy to na dole.
Też pojeżdżę z tobą tu. No dobra, śmigaj.
Jak, wprost na dół?
No bo gdzie, no? Ty nie patrz na kogoś, to nikt ciebie nie wiedzie.
<laughs> I co?
Nie wiem, tak wiem, no trochę może jest przez tą opaskę mi delikatnie lepiej, wiesz? Coś mi się tak wydaje. No ja tak będę sobie jeżdżał. A tam byś nie chciał na drugą stronę?
Jaką?
W lewo tam na tamtym?
Ty tam nie dasz rady.
A ja tam nie. Ja...
No ja byłem, ale tu się nie dostaniesz teraz, bo śniegu nie ma, tu się nie dostaniesz, bo normalnie to byś przez łąkę zapierniczał.
No, no.
My tam z Mateuszem byliśmy.
Ale ja nie, ja tutaj nie, ja tam nie, ja tylko tu, gdzie tu.
Tam są dwa wyciągi. Tutaj i tam dalej, gdzie tam ten słup wysoki.
Aha.
No my tam byliśmy z Mateuszem. Dobra, jeszcze wezmę ciebie, jak się łapiesz tego i... Albo nie.
Co?
No idź, idź.